Tym symbolicznym podpisaniem umów przedstawiciele Kieleckiego Oddziału Banku Gospodarstwa Krajowego i Szpitala w Starachowicach zainaugurowali działanie nowego produktu bankowego. Kredyt obrotowy dla szpitali umożliwi finansowe wsparcie świętokrzyskich placówek ochrony zdrowia.
To bardzo ciekawa oferta Banku Gospodarstwa Krajowego, kredyt pomostowy, obrotowy, zabezpieczony tylko cesją z kontraktu z NFZ, czyli taki bardzo łatwy do uzyskania, również dla jednostek o naruszonym kapitale własnym, czyli jednostek zdrowia, które przeżywają bardzo duże problemy finansowe. Dzisiaj mamy generalnie duży problem z finansowaniem opieki zdrowotnej. Szpitale niejednokrotnie przeżywają bardzo poważne problemy z płynnością finansową, a ten instrument finansowy bardzo im tutaj pomaga.
Program jest wdrażany jako pierwszy w województwie świętokrzyskim. Pierwsza z zawartych umów dotyczy szpitala w Starachowicach. Jak zapewnia jego dyrektor Jolanta Kręcka, prezentowana oferta kredytowa z pewnością przyczyni się do rozwiązania problemów finansowych, z którymi od wielu lat borykają się jednostki ochrony zdrowia. Przede wszystkim umożliwi sprawne funkcjonowanie szpitalom z przejściowymi trudnościami finansowymi.
Bardzo pomocne narzędzie w zarządzaniu szpitalem i finansowaniu. Mówię też dla mądrych szpitali, bo to nie jest tak, że kredyt nam w danym miesiącu coś pomoże. Po prostu trzeba racjonalnie rządzić. Dzisiaj nie wyobrażam sobie zarządzania jakąkolwiek firmą, która nie ma kredytu obrotowego w rachunku, posługują się nimi samorządy i bardzo się cieszę, że to jest Bank Krajowy Polski, bo w ten sposób nie wyrzucamy niepotrzebnie pieniędzy dla podmiotów prywatnych, finansowych, które właściwie handlowały długami.
Ogromnym walorem prezentowanego produktu bankowego są także duże szanse na jego uzyskanie.
Wymagania, które są stawiane przez Bank Gospodarstwa Krajowego, są wymaganiami bardzo niewielkimi, a więc minimalna wysokość rocznego kontraktu co najmniej 2,5 miliona złotych. No, jak łatwo się domyślić, w zasadzie każdy szpital ten warunek spełnia. I druga rzecz, jedynym zabezpieczeniem jest cesja z kontraktu z Narodowym Funduszem Zdrowia, czyli nie ma żadnego wymagania dodatkowego, które zmierzałoby do tego, że taki kredyt musiałby, taką pożyczkę musiałby poręczać organ założycielski, a więc no jest on tym prostszy do uzyskania.
Jednak niskie wymagania to nie jedyne zalety programu pilotażowego. Oferta niesie ze sobą także inne korzyści.
No to jest po pierwsze bardzo przyjazny, bardzo prosty w użyciu produkt, który umożliwia uzyskanie kredytowania na okres 3 lat po cenach wyraźnie niższych niż obecnie dostępne. Jak wiemy, jednostki służby zdrowia w bardzo ograniczonym zakresie są finansowane przez banki. Wiąże się to z podwyższonym ryzykiem tego finansowania. W związku z tym w sposób naturalny w tą niszę czy lukę weszły inne instytucje pozabankowe, które po bardzo, powiedzmy, wysokim koszcie Finansują bieżące potrzeby działalności służby zdrowia.
Kredyt obrotowy to już kolejny etap wspólnych działań samorządu województwa świętokrzyskiego z Bankiem Gospodarstwa Krajowego w zakresie wsparcia szpitali w rozwiązaniu ich problemów finansowych. Zawarta umowa jest efektem trwającej od 2005 roku współpracy obu jednostek. Z rozpoczętego wówczas programu restrukturyzacji zadłużenia zakładów opieki zdrowotnej skorzystało w naszym regionie 21 placówek. Wartość udzielonych pożyczek wynosi ponad 91 milionów złotych.